Halo, siemanko, z tej strony Patrykoid, witam was na małym pack openingu. Odbieramy dzisiaj paczki za Silver 1 wbity FUT Champions w Mistrzostwach FUT oraz za Złoto 3 w Division Rivals, jeżeli się nie mylę. Nie grałem w ogóle w tym tygodniu Division Rivals. Bierzemy paczki niewymienne, więcej paczek, większa szansa na trafienie czegoś. A nawet jak nie trafimy, to będą piłkarze do SBC, do przepalenia, także jest ok. Także bierzemy tutaj, odbieramy paczki. Odebraliśmy tak, ranga trzecia, tak jak mówiłem, złoto 3. Oczywiście w komentarzu pochwalcie się, czy wam coś dzisiaj poleciało za nagrody FUT Champions czy Division Rivals. I odbieramy paczki za Silver 1, w tym jeden player pick. Tak, dobrze mówię? Jeden player pick. Kwalifikacje do następnych mistrzostw, mega paczka oraz duża złota paczka piłkarzy premium i do tego 20 tysięcy monet, także jest ok, będzie co otwierać, także uwaga, lecimy z player pickiem. Marzy się Salah z drużyny tygodnia, ale czy to możliwe? No niemożliwe, ale mamy El Arabiego pod overall, ma bardzo wysoko ocenione strzały na 89. Ciekawy piłkarz, nie słyszałem o nim. No nie, no wybieramy tutaj pod overall. Nie ma szału, ale też nie jest najgorzej w sumie. Wysyłamy do klubu. No i przed nami ulubiona część tego programu, czyli paczki. 14 paczek, jeszcze więcej niż w zeszłym tygodniu. Mamy tak, 4 duże złote paczki. To są akurat słabe paczki. Złotą paczkę zawodników premium. Okej. Dużą złotą paczkę piłkarzy premium. Mega paczkę. Paczkę piłkarzy Elektrum Premium. Paczkę piłkarzy Elektrum Prime. Mieszana paczka piłkarzy Prime. Dwa razy, nawet trzy, cztery razy. I mieszana paczka rzadkich piłkarzy. Tutaj są też bodajże 5 paczek za SBC, które wychodziło od poniedziałku. Robiłem wszystko SBC pod odcinek, nie otwierałem paczek. Także lecimy z pierwszą paczką, zobaczymy, czy coś dzisiaj nam poleci ciekawego. Zaczynamy od najgorszych paczek, można powiedzieć. Mamy rzadką kartę, rzadkiego zawodnika, lewy obrońca, Haps z Feyenoordu, z Holandii. No, to nie jest jakiś dobry traf, no ale przyda się na pewno. Coś oprócz tego mamy. Kolor krzesełek, modry. O, ciekawy kolor. Wysyłamy do klubu i lecimy z drugą paczką.
Zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji tutaj na tym kanale. Pack opening oczywiście co czwartek będzie się pojawiał. Także no. Kolejna paczka. Mamy rzadkiego zawodnika Vertout. Nie wiem, jak się czyta jego nazwisko, ale Francuz. Środkowy pomocnik defensywny z Romy. Do tego Hit oraz Jones z Manchesteru United, które się pożegnało z edycją Ligi Mistrzów w tym roku. No, taką padakę, co oni grają, to naprawdę, nie? Do tego Malong oraz Galeno, Haleno. Czy mam ich w klubie wymiennych? Zaraz zobaczymy. Czy trafiliśmy ich w zeszłym tygodniu i nie wymieniłem ich nadal? No tak, tak jak mówiłem. Nie wymieniłem ich do tej pory. Lecimy. Następne dwie paczki. Te duże złote paczki to takie dla picu. Tu, żeby coś poleciało dobrego, to naprawdę trzeba się postarać. I tutaj nawet nie mamy rzadkiego zawodnika. Villarreal, Pazza, Baka, napastnik Kolumbijczyk. A tak poza tym to nic ciekawego. No jak na razie te paczki się nie zapowiadają jakoś za super, ale te paczki, duże złote paczki, no to co można od nich wymagać, tak szczerze. Zaraz się zaczną z samymi zawodnikami, także no będzie ciekawie. Lecimy z kolejną paczką. Ostatnia paczka, ostatnia duża złota paczka, Under z Leicester City, prawy pomocnik, Turek. No, co mam powiedzieć? Nie no, będą do przepalenia piłkarza, a ten jaki zadowolony. O, ja ci dziękuję. PAOK Saloniki. Nie, nie, nie. Stroje Chelsea oczywiście mamy w klubie. I teraz zostało nam 10 paczek z samymi zawodnikami, tak? Dobrze mówię? Także otwieramy, tak jak w zeszłym tygodniu, tam gdzie najmniej rzadkich piłkarzy jest. Najmniej rzadkich kart w sensie. Otworzymy tą. 12 kart, 6 złotych zawodników na pewno, 3 rzadkich. Zobaczymy, zobaczymy. Lecimy. Jest rzadki złoty zawodnik. I co to może być? Nic ciekawego. Pavon. LA Galaxy z Ameryki tutaj nam tu przyleciał. Ma bardzo dużo tempa. I Mutusami. Trafiamy go drugi tydzień rzędu. Także no, może przyniesie nam tym razem szczęście.
O, to wymienna paczka, nawet nie wiedziałem. Także wysyłamy na listę transferową. No szkoda, że się nie udało nic trafić, no szkoda, naprawdę. Ale to lecimy tutaj z następną. Myślę, że otworzymy teraz mieszane paczki piłkarzy Prime. 12 zawodników, 4 złotych na pewno, w tym 6 rzadkich. Także lecimy, lecimy. Kolejna paczka. Jest rzadki zawodnik, ale nic poza tym. Arnautowicz. O, jakby był w West Hamie jeszcze, no to bym się cieszył, a tak to tam nie ma co, ale overall wysoki do klubu oczywiście, bo te wszystkie karty są niewymienne. Dostaliśmy Kopacza. W jakiej on drużynie w ogóle gra? W drugiej lidze Bundesligi w Wolfsburgu Kickers. No proszę. No to już nam zrobił odcinek Kopacz. Trafiliśmy bardzo dobrego zawodnika. I lecimy kolejną paczką. Pierwszy walkout będzie, zobaczycie. Czy nam się poszczęści, czy nie za bardzo. Zobaczymy. Jest rzadki zawodnik, ale nic poza tym. Oj, oj, oj. Dzisiaj to tragedia, tragedia. Z trafami Tyson, Szachtar, Donieck. Lewy skrzydłowy, lewy pomocnik. No Szachtarowi nie wyszło coś za bardzo w tej edycji Ligi Mistrzów. Ale tak to jest, nie? Raz wychodzi, raz nie wychodzi. Zostały nam dwie mieszane paczki piłkarzy Prime, także otwieramy, liczymy na coś ciekawego. Chociaż się już nie łudzę na to, że coś trafimy. Rzadki piłkarz, nawet ekranów nie ma, prawy pomocnik. Kastań, Castagne, Kastań. <laughs> Prawy pomocnik z Leicester City. Oprócz niego nic ciekawego. O, Lipski. Kolejnego Polaka trafiamy. No, jakby tak poleciał Lewandowski, może tak zapowiadają tutaj Lewandowskiego, nic nie leci z tych paczek. Także otwieramy ostatnią mieszaną paczkę piłkarzy Prime. No te paczki coś tam dzisiaj nie działają tak, jak powinny działać. Jest rzadki piłkarz, jakieś dziwne flary. Co to jest? Ojeju. Franco, 58 overall. O ja cię dziękuję. Widzieliście to? Najlepsza karta w tej paczce. Najlepszy zawodnik. O ja cię dziękuję.
O nie. No to jej sobie chyba z nas żartuje. Zostało nam 5 paczek, nawet ekranów nie było. Zobaczymy, co my tutaj otwieramy. I teraz złotą paczkę zawodników premium, ponieważ jest najmniej rzadkich tutaj piłkarzy. 12 złotych piłkarzy, 3 rzadkich. I otwieramy, uwaga, jest na pewno no rzadki zawodnik, to musi być, ale nawet ekranów nie ma. No to dziękujemy, dziękujemy. Ruben Dias. No to jej widzę ładnie tutaj. Bynajmniej paczka wymienna. To sobie ich posprzedajemy. Nic poza tym. No, 4 paczki, 4 nadzieje. Otwieramy paczkę piłkarzy Electrum Prime. 12 zawodników, 6 złotych, 6 rzadkich. No. Kolejna paczka. Jest rzadki zawodnik. O, mamy ekrany. Jest Chorwat, jest SP, kto to może być? Real Madryt, mamy Modric. Lukas Modric, Luka Modric. Jest walkout, 8-7. To jest wymienna paczka? To jest niewymienna. To jest wymienna paczka. Czy Luka Modric jest coś wart? Mamy walkout, mamy walkout. W końcu, w końcu. Oj, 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 20 tysięcy, no ale zawsze to jest 20 tysięcy do przodu, także jest super. Do tego Chilwell. No, nic wart nie jest. Lamela podejrzewam, że też, ale mamy walkout i to w wymiennej paczce. Także jest super, jest super. Mamy walkout. Drugi tydzień z rzędu mamy walkout. Także jeszcze 3 paczki. No, zapowiada się ciekawie na ten koniec otwierania. Mam 90 ogólnie 7 kart. 98. Niewystawionych nawet na liście transferowej. Przepraszam, się stresuję jeszcze przed tym mikrofonem. Czasami się zacinam. Otwieramy mieszaną paczkę rzadkich piłkarzy. Tutaj jest tylko z 12 piłkarzy 4 rzadkich. 4 złotych w sensie. 12 rzadkich. Czy będzie coś w tej paczce? Są niebieskie jakieś flary. Co to może być? Hiszpania, SO, Barcelona, Piqué, Gerard Piqué, o nie. Drugi walkout z rzędu. Drugi walkout z rzędu, tak samo jak tydzień temu. A jeszcze dwie paczki. Ale Piqué czy... A, paczka niewymienna. O, ja cię dziękuję. Najlepsze jest to, że mam go w zwykłej karcie, w złotej. Będę miał dwóch Piqué w klubie. Ja cię dziękuję. Ale dwa walkouty z rzędu. Coś ta Liga Hiszpańska. Coś tam z Ligi Hiszpańskiej sypią.
W tym tygodniu. Tak poza tym, o, trafiliśmy Karamoko, bardzo dobry zawodnik. Z Las Cleans. Tak poza tym nic ciekawego, ale mamy drugi walkout z rzędu, także jest super, jest super. Jeszcze dwie paczki i to dwie najlepsze paczki w sumie bym powiedział. No, dwa razy dało, no teraz to nawet ekranów nie będzie, no ale próbujemy. Mega paczka, otwieramy mega paczkę. No może trzeci walkout z rzędu, to by było coś, to by było coś. I lecą flary. Są ekrany na pewno, Niemcy, bramkarz. Arsenal, Leno, Leno, dobry traf, mamy 8,5 ocena, mamy ekrany. To jest wymienna paczka, o to jest pytanie. Do tego Portu i do tego, wow, Renan Lodi, Lo Celso i Halo w karcie UEFA Champions League. On się przyda do SBC to na pewno. Leno, jest coś wart? No 10 tysięcy. Portu 90 aż tempa, to może być dobry zmiennik. Po 2000. Dobra, czyli wyślemy te dwie karty na transferową. Resztę wyślę do klubu. Trafiamy również cienia, który jest warty. I herb Chelsea, tak jest. Aktywujemy herb. Dobra, później zaktywuję ten herb. Oczywiście herb mojej ukochanej drużyny. I została ostatnia paczka. Duża złota paczka piłkarzy premium. Dwa walkouty z rzędu. Trzecia paczka ekrany. Co tutaj nas czeka? Ostatnia paczka w ten czwartek. Zobaczymy się dopiero za tydzień w czwartek na pack openingu. I uwaga, uwaga. Co my tutaj mamy? Są ekrany to na pewno. Argentyna, LO, Ajax, Tagliafico. 8-4. Ocena ogólna. Dobry traf, dobry traf. To jest chyba paczka wymienna. Nawet nie wiem, czy jest coś wart, czy nie, Tagliafico. Oj, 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 się coś tutaj zacięło. Niedobrze. Się coś tutaj zacięło, kochani moi. Dlaczego to się tak stało? Czekamy chwilę. Coś tutaj jej nam chce przeszkodzić w pack openingu. Niedobrze, niedobrze. Dobrze, no niedobrze, niedobrze. Co tutaj się dzieje? Wystąpił problem z połączeniem z serwerami FIFA Ultimate Team. Spróbuj ponownie później. Dobra, wejdziemy w sklep, to będzie paczka, to co trafiliśmy w paczce. Się załaduje ta paczka, może taki traf tam jest? Nie chcą załadować. Jest jakaś ikona? 8-4? Nie no, raczej nie.
Też może być Joe Gomez z Liverpoolu, środkowy obrońca. I jeden z droższych. No ale nie chce nam się załadować paczka. Wyjdziemy z Ultimate Team i wejdziemy. Oj, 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 coś tej jej tutaj zawodzi. Ale pack opening uważam za udany. Dwa walkouty, potem dwa ekrany z rzędu. I mamy Tagliafico, paczka wymienna, do tego Delaney, Borussii Dortmund, Delaney, karcie rzadka UEFA Champions League, także jest ok. Oprócz niego Kulusevski z Juventusu, prawy skrzydłowy, też w karcie UEFA Champions League i Borja Iglesias, ale raczej nic wart nie jest. Tutaj to go sprzedamy od razu na szybko. Teraz Tagliafico, ile to możesz kosztować? Tylko muszę kogoś tutaj wyrzucić. O. Nie, nie mogę teraz sprawdzić, nie wiem dlaczego. Tutaj tak zrobimy. Te karty, które mnie nie interesują, wrzucimy na dół. I te droższe wyślemy, rzadsze, wyślemy tutaj na listę transferową. Resztę wysyłam do klubu. Także dziękuję, kochani, za obejrzenie tego pack openingu. Mam nadzieję, że podobał wam się ten pack opening. Pochwalcie się w komentarzu, co trafiliście. I zostawcie suba oraz łapkę w górę pod tym filmikiem. Trzymajcie się ciepło. <laughs> Siemanko.